Wiesz co? To chyba on. Dzień dobry.
Cześć.
Pan Warecki?
A kto pyta?
Jesteś kumplem Piotra Rogalskiego? Zapalisz?
To wy dzwoniliście na domofon?
E, tak, jestem Igor Nowak, e, pracuję w gazecie Kraj.
Myślałem, że znowu psy. Od tygodnia to mi żyć nie dają.
Skąd znałeś Rogala? Do szkoły razem chodziliście? Do jednej klasy?
Przez pół roku takie chodzenie. Potem go starzy przenieśli do prywatnej. Za ciężki hajsik.
Czemu go przenieśli?
Nie wiem. Tylko trochę go znałem. Mieliśmy takie wspólne akcje i...
Co, tak jak nad pociągu, tak? Dobrze wiesz.
Tamten duży koleś się na nas rzucił. Chciał nas bić.
Tak, jeden na trzech.
No dziwny był. Co ci poradzę? Może coś wciągał?
Dlaczego kłamiesz?
Rwij stąd, laska, okej?
Co, teraz zacząłeś się bać? Dlaczego nie mówisz prawdy? To wy go zrzuciliście, tchórze!
Zabieraj ją stąd i won. Teraz.